Kochani, już niebawem, 13 grudnia na hali sportowej w Wiśniowej będzie się działo.
Na Mikołajkowej Zumbie i Talent Show w Wiśniowej będziecie mogli pokazać swoją pasję do tańca. Woohoo!
O 14:30 czeka na Was Roman Bosski, który koncertowo otworzy to wydarzenie.
Mamy nadzieję, że zabierzecie ze sobą dużo energii, bo kolejne 4 godziny spędzimy turboaktywnie ze wspaniałymi instruktorami zumby.
Dochód z wydarzenia zostanie przeznaczony na budowę tego oto hospicjum.
Przyjdźcie i zatańczcie razem ze mną z myślą o tych, którzy sami już nie mogą.
Co na Was jeszcze czeka?
Kiermasz nowych ubrań.
Słodka kawiarenka.
Strefa dla dzieci, malowanie twarzy, dmuchańce, warsztaty.
Świąteczna sesja zdjęciowa.
Fotobudka 360.
Wizyta świętego Mikołaja i super prezenty. Gorąca atmosfera, roztańczone towarzystwo, czyli Mikołajkowy Maraton Zumby. Będę tam osobiście, bądź i ty. Do zobaczenia w Wiśniowej 13 grudnia.